No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Macie, jeden żubr i jeden harnaś. Gdzie na byku? Beta? Mokro jak widzisz Jaga, no. Musisz coś z tym zrobić, bo cię wodospad zalewa. Pijesz? Piję.
Ech, jak romantycznie.
Pijecie lamusy? Wiadomo bicz, ale my tylko żubrówę. Fuj. Sama jesteś fuj. Żubrówa kozak. Only stock. Uwaga na uszy, bo jebnie śmiechem. Pomińmy te śmiechy, bo trwają za długo. Tup, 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 tup. Dziś pouczymy się, jak zrobić legalnego slime. Chuja się pouczycie. Wy po mnie, co nie? Nic nie zrobiłam jak co. Handel fidget toyami jest nielegalny. Dla kogo nielegal, dlatego nielegal. Zapinaj te kajdany. Zluzuj, nie będziemy cię zapinać. Handlujesz tojami? Kurwa, czemu mi nie powiedziałaś? Bo byś mnie sprzedała.
As shocking as those bloody were in the world, they were nothing compared to the secrets that Jason's body had given up during its autopsy.
Gdybym wiedział, że handluje tojami, to bym jej pomógł, fajna fucha w sumie. Ale już chuj.
To już koniec tego odcinka, Archan znowu nie wie, co jest 5, dzięki za oglądanko, bajo.